6 maj 2,25. Taki smok, sosnowy borowik. No kawał grzyba, ale już nic z niego. No tu widziałem właśnie przed chwilą dwa. Dwa na pewno, może więcej, ale dwa są na pewno. Te będą dobre na stówę. Ale to takie piękne. Piękne borowiki. Twarde, cud. No to tu robak w to zęba nie wbije. Nie może. Śliczny. Ten jeszcze większy. Coś go tam przeatakował jakiś ślimak, ale twardy. Super. O, rok temu w 40, 42 w tym miejscu znalazłem. Znaczy tu, na tym kwadracie takim malutkim. Piękne. Już dwa mam tutaj. Jeszcze te dwa. A tyle co przyszedłem. Nie? Cudów nie będzie, ale myślę, że 10, 12 może znajdę, nie? Zobaczymy na końcu.